Hej, witam Was serdecznie w kolejnym filmie i dzisiaj będzie pierwsze wrażenie oraz test na żywo. Jak widzicie, nie mam na sobie w ogóle makijażu oprócz kremu nawilżającego i mam do przetestowania dla Was podkład od Maybelline z serii Fit Me Matte and Poreless. Ostatnio go dorwałam w Bootsie, bo była taka promocja trzy za dwa, także dorwałam swoje dwa ulubione um, tusze do rzęs, które Wam pokażę później w ulubieńcach. I jako ten gratis wybrałam sobie właśnie ten podkład od Maybelline. Jest to seria Fit Me, z tego co się orientuję, to w Polsce serii Fit Me jest dostępny ten stick do konturowania i chyba teraz jeszcze coś nowego Wam weszło, chyba te rozświetlacze. Ja wybrałam numer sto, czyli najjaśniejszy, on nosi nazwę Warm Ivory. Kolorów w tej serii jest dostępne dziewiętnaście, z czego te już najciemniejsze kolory są przeznaczone dla e, kobiet koloru, czyli dla kobiet o ciemniejszej karnacji. Zanim go sobie nałożę na twarz i zaczniemy test, to powiem Wam, co obiecuje producent. Otóż ten um, opis tego podkładu jest dosyć krótki, są obietnice, także zobaczymy. E, podkład Matte and Poreless został, jest przeznaczony dla osób z skórą normalną w kierunku tłustej, czyli ja tutaj się akurat kwalifikuję, ponieważ moja strefa T um, ma takie tendencje do przetłuszczania się w ciągu dnia a, i zawiera on jeszcze takie wygładzające jakby pudry, które um, zmniejszają widoczność porów, a podczas gdy ten błysk na twarzy jest absorbowany, absorbowany i dzięki temu skóra ma takie matowe wykończenie, dlatego też nazwa Matte and Poreless. Okej, rozumiem. Jeżeli chodzi o opakowanie, to jest to taka zwykła tubka odkręcana. Tutaj jeszcze jest dodatkowe zabezpieczenie i podkład został ofoliowany, aby mieć pewność, że nikt mi w sklepie <laughs> go nie otworzy przede mną. trzydzieści mililitrów, można go stosować do dwunastu miesięcy po otwarciu. Trzeba go po prostu zużyć w ciągu dwunastu miesięcy od otwarcia. Myślę, że dla kogoś, kto używa podkładu codziennie, to taka tubka. A w sumie nie wiem, na ile wystarczy, bo nie wiem, jaki ten podkład jest wydajny. Okej, mniejsza z tym. E, także no zobaczymy. Podkład wydaje się być taki obiecujący, bym powiedziała. Nigdy nie używałam żadnego podkładu z tej serii Fit Me. Mm, z tego co się orientuję, to w Stanach ten podkład a jest w takim szklanym opakowaniu. Tutaj jest tubka, no mi to nie przeszkadza. Jak możecie usłyszeć, podkład się wydaje dosyć taki wodnisty, lata w opakowaniu. No także zobaczymy. Właśnie na początku ja go sobie wstrząsnę, aby on się tutaj mi dobrze wymieszał. No zobaczymy. I zdejmę to opakowanie. Jedyne co sprawdziłam po tym, jak go kupiłam, jest to kolor i stwierdziłam, że może być nawet trochę za jasny. Odcień sto nie ma w sobie żadnych różowych tonów. E, no, tak się akurat zdarzyło, że ja jestem trochę opalona, dlatego też mam taką bluzkę z mniejszym dekoltem. I też tutaj na przykład na skórze mam trochę niedoskonałości, jak tego tutaj tego wielkiego syfora.
No i cóż, zobaczymy. Tak wygląda kolorek. Widzicie, on jest jasny w ogóle, prezentuje się bardzo blado w kamerze. Um, I jak go się rozsmaruje palcem, no to widać, że daje um, no całkiem niezłe krycie, bym powiedziała. Na pewno nie jest to pełne krycie. Daje takie uczucie chłodzenia. Pachnie tak standardowo dla podkładów Maybelline. E, także, o, i jest taki satynowy pod palcami, jak teraz tego sobie rozprowadzam. Ale no nie wiem, czy teraz możecie zobaczyć, gdzie ten podkład jest. No nie możecie. Także mam nadzieję, że fajnie się wtopi w skórę i nie podkreśli mi żadnych tutaj, wiecie, suchych skórek ani nic takiego. Tak zastanawiam się, jak nałożyć sobie ten podkład, ponieważ tutaj z tej formuły to myślę, że gąbka będzie go dosyć mocno wpijać, co również będzie miało um, wpływ na krycie tego podkładu, dlatego połowę nałożę gąbką, ponieważ tak zazwyczaj nakładam podkład. Drugą połowę postaram się po prostu rozsmarować palcami, zobaczymy, jak to będzie wyglądało, ponieważ wiem, że niektóre z Was nakładają podkład palcami, bo tak lubią. Ja nie lubię, ale okej. I później po prostu doklepię sobie gąbką, jak coś mi się po prostu nie spodoba. Także jak coś, sytuacja będzie uratowana. Mam takie lustereczko z napisem um, I'd rather be contouring. Uhu. No właśnie, dzisiaj przydałoby się twarz wykonturować. Na początku tyle sobie wylałam. Jak widzicie, ten podkład spływa, dlatego, się go, <laughs> dlatego też się wydaje, że jego jest coraz więcej i więcej, on mi po prostu spływa z dłoni. Także to, co zrobię, najpierw wykropkuję sobie twarz tym podkładem i teraz zacznę go wklepywać, powiedzmy, po tej stronie twarzy. Użyję gąbki, ponieważ tak jest zazwyczaj najszybciej. W sumie widzicie, myślałam, że ten podkład będzie go wpijał, a jak na razie całkiem nieźle go rozprowadza. No i powiedziałam, że to krycie nie jest takie super lekkie, jednak jest takie średnie. Okej, tak wygląda podkład nałożony na połowę twarzy. Jak widzicie, koloryt jest wyrównany. Um, dla niektórych z Was pewnie powiedzą, że mam za żółty podkład. Ja wolę sobie mm, wyrównać te niedoskonałości, ponieważ no, twarz mi się trochę opaliła i ona jest dosyć czerwona. To jest mój dekolt, także faktycznie ten podkład jest trochę dla mnie za jasny. Teraz zobaczycie, jak wygląda na zbliżeniu. Tak wygląda on na zbliżeniu. Tutaj na przykład widzicie, że jeszcze yy, moje takie piegi się przebijają. Tutaj na przykład mi a, no nie zakrył tego, co mam, czyli na pewno tego większego nieprzyjaciela mi również nie zakryje. Teraz jak już jestem na takim zbliżeniu, to zacznę go sobie rozprowadzać paluchem. Podoba mi się jego wykończenie, bo ono nie jest takie jakby suchawe.
Jest takie dosyć satynowe, ale wiecie, to nie jest taki tępy mat. Ale na przykład bardziej mi się podoba ta strona, gdzie nakładałam go gąbką, ponieważ tutaj widzę, że na przykład a, ten podkład zamiast ukrywać pory, to je podkreśla. No cóż, mam pierwszą warstwę. Podoba mi się. Tutaj szczególnie tą stroną z gąbką jest nałożony ładnie. Nigdzie mi się, wiecie, tak nie zwarstwił, nie rozwarstwił. Ale na przykład nie będę już go więcej nakładała na czoło, tylko tutaj gdzieś mniej więcej na przykład o, w tych miejscach, abym jeszcze troszkę bardziej ukrył tego nieprzyjaciela. Ładnie wygląda na nosie. A jeżeli chodzi o to, jak dotykam sobie twarzy, to on jest taki trochę lepkawy. Także myślę, że on w pełni na twarzy nie zastygnie, także trzeba go będzie przypudrować. A wygląda ładnie, taki naturalnie wyglądająca skóra, no tylko o, teraz jak nie, nie widzicie mnie w koszulce, no to będzie to wyglądało lepiej, bo widzę, że w kamerze wyglądam tak jakby trochę na niebiesko. Także go dołożę sobie jeszcze go tak troszkę, szczególnie tutaj na szyi, aby jeszcze zakryć bardziej te niedoskonałości, chociaż wiem, że bez korektora się nie obejdzie. No i jestem również pod wrażeniem koloru, ponieważ Maybelline to on zazwyczaj robi takie kolory wpadające w beże na przykład, albo bardziej w różowe tony, szczególnie jeżeli chodzi o te najjaśniejsze kolory, a tutaj zero różowych tonów, także super, podoba mi się. Jeżeli chodzi o te miejsca, gdzie sobie podkład dołożyłam, no to niestety one się dalej prześwitują, dalej prześwitują, nie tak bardzo jak wcześniej, ale jednak bez korektora się nie obejdzie. Także teraz poza kamerą, żeby Was tutaj nie zanudzać, dokończę makijaż i później zobaczymy, jak to wszystko wygląda, jak wygląda cała twarz z makijażem. I pewnie później będzie update za kilka godzin, jak on schodzi z twarzy, jak się zachowuje. Hej, witam się z Wami ponownie w wersji już ogarniętej, różnica pewnie jest spora co dla niektórych. Także ym, podkład, no podoba mi się, jak wygląda. Ogólnie nałożyłam sobie na niego taką kredkę do konturowania, bo teraz, no jak jest cieplej, latem lubię właśnie sobie tak kremowo na mokro konturować twarz. Także wszystko mi się super wyblendowało. Później jeszcze na to nałożyłam sobie e, puder. Nałożyłam sobie ogólnie na całą, prawie na całą twarz, oprócz tutaj na kontur, e, puder od Laura Mercier. Teraz go używam praktycznie codziennie. E, Podoba mi się, jak ten podkład ogólnie wygląda na twarzy, jak współgrał z innymi kosmetykami. Także jestem zadowolona, jestem ciekawa, jaka będzie trwałość. Jeżeli chodzi o to, co tam producent napisał do, um, odnośnie porów, to według mnie te pory nie są jakieś takie super zminimalizowane, ponieważ jednak pory jest to, to sprawka genów, za to są odpowiedzialne geny, jakie <laughs> mamy duże pory. Jeżeli wasi rodzice, dziadkowie mają duże pory, no to istnieje duże prawdopodobieństwo, że wasze pory również będą rozszerzone. No tutaj mi się podoba, jak wygląda przy nosie.
Ładnie siedzi na nosie, nie zwarzył się mi tutaj jeszcze nigdzie. Także jestem ciekawa, jak ten podkład długo się utrzyma na mojej twarzy, jak będzie wyglądał. Z tego, co jest napisane na opakowaniu, ten podkład nie zawiera żadnego S P F-u, dlatego też jeżeli ktoś by chciał ten podkład używać latem, no to ważne jeszcze, aby jakąś sobie dodatkową ochronę przeciwsłoneczną zastosować. Nie ma co ukrywać, podoba mi się, nigdzie mi nie podkreślił suchych skórek. Zazwyczaj właśnie jak są takie podkłady bardziej matowe, to od razu tutaj przy skórze w, um, włosów, przy linii włosów mam takie jakby suche placki, bo ja ogólnie mam dosyć suchy skalp. E, a tutaj nic takiego nie ma, także u, jestem zadowolona. E, I myślę, że teraz następną rzeczą, którą zrobię, to pokażę Wam się za kilka godzin, jak ten podkład wygląda <laughs> na mojej twarzy z biegiem czasu, także see you soon! Hej, witam się z Wami po dziewięciu godzinach, no będzie już prawie dziewięć godzin, odkąd mam ten podkład na sobie. Mam dwie minuty, aby zakończyć ten film, bo mam bardzo mało miejsca na karcie, także zobaczcie sobie zbliżenie, jak to wygląda. Jeżeli tak się patrzy na siebie z daleka, no to rzeczywiście nos tak jak zawsze mi się świeci, ale ogólnie tak, na czole wszystko się trzyma, ogólnie patrzcie, a la la la. Bronzer, rozświetlacz, wszystko się na nim trzyma idealnie, także tutaj naprawdę wszystko mi się podoba. Nos oczywiście mi się świeci i myślę, że jakby ściągnąć to sebum, to by było ok. Trochę mi się właśnie, o, w tym miejscu podkład rozwarstwił, ale myślę, że jakby go na przykład spryskać jakąś mgiełką i ściągnąć nadmiar sebum, to dalej mogłabym go na twarzy mieć i w ogóle nie czuję jakiegoś takiego, wiecie, ani ściągnięcia, ani takiego uczucia nieświeżości. No pewnie wyglądam nieświeżo przez te moje włosy. Ale podoba mi się ten podkład. Myślę, że właśnie dla osób, które mają taką cerę ze skłonnością do przetłuszczania się, będą z niego zadowolone. Myślę, że skóra sucha również mogłaby spróbować, ponieważ on ani nie podkreśla suchych skórek i wygląda całkiem naturalnie na twarzy. Także jeżeli próbowaliście, próbowałyście tego podkładu, dajcie mi na dole znać w komentarzach. Ja będę go używała dalej. Ha, nuż, kto wie, może pojawi się w ulubieńcach. A teraz się z Wami żegnam, bo została mi ostatnia minuta, także czekam na Wasze komentarze. Dajcie kciuka do góry, jeżeli dotrwaliście do końca i widzimy się już niedługo. Trzymajcie się, cześć!